W małych oczach wielki świat, co za oknem słońce kradnie, w małych rączkach własny los, co przyniesie nikt nie zgadnie, w małych stopach mały krok, co po górach będzie chodzić, w małym sercu połoniny śpiewa tato ciągle o nich, ręka w rękę, z małą rączką krok w krok, mała nóżka z dużą, małe oczy sercem spojrzą, góry pokochają duszą i pójdziemy w połoniny, rankiem rosę kwiatom skraść, lecz na razie musisz iść po prostu spać. Ręka w rękę z małą rączką, krok w krok, mała nóżka z dużą. Małe oczy sercem spojrzą, góry pokochają duszą i pójdziemy w połoniny. Rankiem rosę kwiatom skraść, lecz na razie musisz iść po prostu spać. Niechaj przyśni ci się łąka pełna wrzosów w mgle skąpanych i jesienne buków stoki kolorami barw utkane. I wyśpiewasz mocnym głosem i obudzisz wszystkich nas. Niech ci jasne gwiazdki świecą, choć nie dajesz pospać nam. Ręka w rękę z małą rączką, krok w krok, mała nóżka z dużą. Małe oczy sercem spojrzą, góry pokochają duszą i pójdziemy w połoniny. Rankiem rosę kwiatom skraść, lecz na razie musisz iść po prostu spać. Ręka w rękę z małą rączką, krok w krok, mała nóżka z dużą. Małe oczy sercem spojrzą, góry pokochają duszą i pójdziemy w połoniny. Rankiem rosę kwiatom skraść, lecz na razie musisz iść po prostu spać. Kiedyś głos twój tak donośny będzie śpiewał o tych górach i usłyszą wszystkie szczyty pochowane dzisiaj w chmurach. Lecz na razie znosić muszą mama z tatą ten twój głos. Piękne arie górosanek płyną sobie tak noc w noc. Ręka w rękę z małą rączką, krok w krok, mała nóżka z dużą. Małe oczy sercem spojrzą, góry pokochają duszą i pójdziemy w połoniny. Rankiem rosę kwiatom skraść, lecz na razie musisz iść po prostu spać. Ręka w rękę z małą rączką, krok w krok, mała nóżka z dużą. Małe oczy sercem spojrzą, góry pokochają duszą i pójdziemy w połoniny. Rankiem rosę kwiatom skraść, lecz na razie musisz iść po prostu spać.
Dobrze.